Czemu się spóźniłeś?
Bo nie wiedziałem, czy jest ciepło, czy zimno i czy brać bluzę, czy nie brać bluzy.
To ciepło jest czy zimno?
No właśnie nie wiem.
Głodny jesteś?
Mm, tro... A co? A właśnie, co byśmy zjedli w takim razie? I czy w ogóle? Czy ja w ogóle jestem głodny? A jakbym miał brać pierogi, to które?
Ty ty ślub zaraz bierzesz, to jak ty...
No właśnie nie wiem, czy ten ślub.
To nie oświadczyłeś się?
No jeszcze nie, jeszcze się zastanawiam.
Okej. A czemu nie powiedziałeś?
Zastanawiałem się, czy ci mówić, czy nie mówić i...
Okej. I wybrałeś co?
No...
Jeszcze będziesz milczał?
Ja nie wiem, no człowieku, no to jest takie trudne wszystko.
Słuchaj, a powiedz mi tak, ty miałeś jakichś kolegów w życiu przede mną?
No nie wiem, czy można ich nazwać kolegami, ale... No, chyba tak.
A długo tych kolegów miałeś? Tak wiesz, pół roku chociaż, jednego?
No tak krótko raczej.
Raczej wiem dlaczego. To idziemy stąd, czy zostajemy? Tylko decyzja taka, wiesz. No!
Zost idź. Zostajemy? Zostajemy?
Kupujesz to czy nie?
Czy ja będę wodę potrzebował?
Przed sklepem mówiłeś, że chcesz się napić wody. Jeszcze przed chwilą jej potrzebowałeś.
Ale czy mi się chce pić?
Skąd ja kurwa mam wiedzieć, czy tobie chce się pić?
O ja skąd mam wiedzieć?
Słuchaj, jak masz taki trudny życiowy wybór, to, to co robisz? Jak go podejmujesz?
Czy to jest najlepszy roz... No mi jest trudno podjąć wybór, bo jestem wagą.
Jesteś wagon do odczepienia z lokomotywy mojego życia. Na ten weekend gdzieś jedziesz w końcu?
Właśnie, może pomożesz. Są takie dwa hotele.
Dobra, pierdol się. Przepraszam cię, ale wiesz, ja się po prostu boję, że jak ty nie umiesz podejmować decyzji, to nigdy nie pójdziesz tak w życiu swoją drogą, nie będziesz szczęśliwy.
Wiem, jak nie podejmujesz decyzji, to decyzję podejmuje za ciebie ktoś inny.
No właśnie.
No wiem, ale...
Podoba ci się ona czy nie?
No...
Chciałbyś z nią być?
No?
To czemu z nią nie jesteś?
Nie wiem.
To ona będzie z kim innym.
Dlaczego?
No nie będzie czekać.
Ja bym poczekał.
No ale ty byś nie wiedział. A ona wie.
A może też nie wie i też poczeka.
To się zdziwisz, może u kogoś na kolanach poczeka.
No ja w dupie mam tego szefa, bo i tak zaraz na swoje idę.
No właśnie te zaraz to tak już trochę trwa twoje.
Zaraz, trzeba przemyśleć, drzewko zrobić decyzyjne.
On cię zaraz zwo- zwolni, a drzewa to będziesz musiał jeść.
Dobra, dobra, już chwila, już chwila.
No, czy na własnej działalności to lepiej jest? Weź mi powiedz. Piątek to tak bardziej na imprezę, ale w sumie też trzeba dbać o zdrowie. Bym poszedł na siłkę, może jedno z drugim połączyć, albo w ogóle nie robić. Nie. Siłka czy... Nie, nie wsiadaj! Pojedziemy Uberem, będzie lepiej! Nie wsiadaj, chodź! Kurde, w sumie to mogliśmy podjechać i stamtąd wziąć Ubera.
Stwierdzam, że ty jesteś niebezpieczny dla siebie i dla otoczenia.
Czemu?
Bo takie niezdecydowanie zabija. Co to jest za kopuła?
Nie wiem.
Masz, pomyśl jakieś życzenie.
Wow! Nie, czekaj.
Możesz się decydować, bo trochę tutaj na mnie kapie.
Już, już, mam. Albo nie.
Możesz mi powiedzieć, co ty robisz? Co ty kurwa robisz?
Chciałem zmienić. Albo może dobre było?
Przyjemnych chwil z programem życzy jego sponsor, właściciel sklepu
Mm, musi być szesnaście smaków.
Ale ten debil tu będzie chwilę stał. Ty, a jak ty byś te swoje wybory, nie? Życiowe podejmował monetą.
Poczekaj. Ale czy to jest dobry pomysł? Wylądowała na boku. Jeden na sześć tysięcy przypadków tak jest.
A taki twój najlepszy wybór życiowy to jaki był?
W liceum wybieraliśmy przewodniczącego klasy, było dwóch kandydatów, mój ostatni głos i wstrzymałem się.
No i co?
No i rozwiązano klasę. Ale nikt nie był na mnie zły, że wybrałem jednego albo drugiego. Kurde, dalej nie wiem, czy z tą bluzą dobrze zrobiłem. Kupić mieszkanie, czy wynajmować?
Może się najpierw od ojca wypróbować.
To też ma swoje plusy i minusy. Donat czy ciastko? Donat czy... Kawa czy herbata? Kawa czy... Maczek czy K F C? Maczek czy K F C? Maczek czy K F C? Subway? Tak, to z flatbreadem. Z flat pieczywem ciemnym.
Czyli z tym bezglutenowym, czy?
Bez, bezglutenowym, tak.
To muszę iść na
Dobra. Na pewno? Mała. E, albo duża? Nie. E, a, a, a są średnie? Ja nie wiem, no człowieku, no to jest takie trudne wszystko. Jest tyle wyborów. W Niemczech na przykład kanclerz Angela Merkel oddaje po szesnastu latach stanowisko.